Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny i witam was w kolejnym odcinku z losowych składów w FIFA World. Rozpoczynamy tradycyjnie od wylosowania trzech zawodników i na ich podstawie będziemy tworzyć zespół. Ostatnio było klubowo, poprzednio e, narodowościowo. No to co, teraz e, pomieszamy sobie to wszystko, czyli można i narodowościowo, i klubowo zmieszać sobie składy. Jeśli chodzi o w ogóle o e, zawodników, których będziemy losować. Ostatnio był to złoty i s-, e, dwóch złotych i srebrny, albo dwóch srebrnych i złoty. No nie wiem, jakoś tak. Teraz skupimy się na zawodnikach z każdej tej nacji, czyli brązowy, srebrny i złoty. Zaczynamy od teoretycznie najgorszego. Zobaczymy, kto nam się trafi. No proszę, Kuchta Polak, także niewykluczone, że Polaków w tym zespole będzie więcej. Losujemy kolejnego zawodnika, tym razem srebrnego. Kto będzie kolejną zagadkową postacią w naszym zespole? No Van der Bizen. Powiem wam, że z tymi statystykami może być naprawdę mega ciężko. Oj, to tempo, to tempo głównie jest największą bolączką tej karty. No i złoty zawodnik, który trafia do naszego zespołu, to, no właśnie, to e, karta legendy, także będziemy musieli ponowić losowanie, gdyż w FIFA World Legend nie ma. No to co, kolejne losowanie i trafiamy na kolejnego zawodnika legendarnego, Bierhoff. E, <laughs> Oje, coś, coś szczęście mi tutaj sprzyja, no szkoda, że tego szczęścia w paczkach nie ma, żeby tak cały czas informy wpadały, no. Cieszyłbym się. Arszawin, Arszawin, były zawodnik Arsenalu Londyn, yy, okrzyknięty gwiazdą, no ale niestety poziom jego gry co do gwiazdorstwa nie był adekwatny, dlatego pożegnał się z klubem z Londynu, no i wrócił tam, gdzie zaczynał swoją karierę piłkarską, czyli do Rosji. No to co, mamy trzech zawodników, Warszawin, Kuchta i Cohen van der Bizen. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Dajcie mi moment, dłuższy albo i krótszy, ale dla was to i tak krótkie cięcie. No i wracam z gotowym składem. Okej, tak w efekcie końcowym wygląda mój zespół, który ma sto procent zgrania. No troszeczkę było kombinowania ze względu na to, że niektóry, niektórzy z zawodników w FIFA World nie są dostępni na rynku transferowym, albo na przykład ich koszt jest jakiś masakrycznie duży, dlatego zamiast Kuchty, który kosztował dwa tysiące końców jako brązowa, nic nie warta karta, która by mi się na pewno nie zwróciła, kupiłem innego bramkarza z overallem pięćdziesiąt cztery, żeby było mniej więcej podobnie. No a co do reszty zawodników, większość kupiłem. No oczywiście są formacje FIFA World, także zgranie może nie być stuprocentowe, aczkolwiek cały plan został przeniesiony do gry. No i za moment przeniesiemy się właśnie do niej, gdzie będziemy mierzyć się w lidze pierwszej tym oto składem. Czy uda nam się wygrać, to okaże się pewnie w samym meczu, choć najbardziej boję się o pozycję napastnika. Tutaj Van der Biesen, straszne statystyki, jeśli chodzi o tempo, no i bramkarz, który jest na pewno najsłabszym ogniwem w tym zespole. Jesteśmy już w grze, skład kompletny, no oczywiście, tak jak wcześniej o tym was informowałem, Kuchty nie mogłem zakupić, także w jego miejsce Baranowski i no, zapowiada się całkiem ciekawe spotkanie. Manuel Torres, bardzo dobre statystyki, szczególnie tempo. Rondon, ten zawodnik ma osiemdziesiąt tempo, osiemdziesiąt strzałów, osiemdziesiąt fizyczności, całkiem ciekawa postać, choć jak widziałem go w prawdziwym meczu Zenitu w Lidze Mistrzów, to no, słabo, słabo po prostu grał. Mamy również całkiem przyzwoitego lewego obrońcę i defensora, środkowego pomocnika. I mecz, mecz, który rozgrywamy przeciwko F C Barcelonie, no bo tak można nazwać ten skład. Xavi i Iniesta na napadzie, no tutaj wolałbym kogoś innego postawić, chociażby Sancheza i no i Pedro, gdyby nie byłoby mnie stać na e, Neymara i Messiego albo Suareza. Czwarta minuta, ten, którego wcześniej chwaliłem za statystyki, zdobywa gola. Rondon, e, czwarta minuta, szybko zdobyta bramka, mam nadzieję, że to pozwoli nam ustalić wynik tego meczu. Minął sobie po prostu rywali biegnąc obok nich. Pamiętajcie, że gramy w lidze pierwszej, także do, do łatwych te spotkania nie należą, tym bardziej jeżeli gra się na przykład z zawodnikami srebrnymi i brązowymi, a u mnie najsłabsze ogniwo to na pewno golkiper. Kolejna sytuacja Rondona niewykorzystana, przed szansą stanął również inny nasz zawodnik, ale brakło po prostu dobrego wykończenia i do przerwy wygrywamy zero do jednego. Spartak Moskwa kontra nasz zespół, no to my przeważamy, to my również prowadzimy i jak najbardziej zasłużenie. Bałem się strzałów z dystansu mojego rywala, bo każdy z nich mógłby być zamieniony na gola przy statystykach mojego golkipera. Kolejna okazja Rondona, no znów został zablokowany i mecz kończy się po prostu bramką zdobytą w czwartej minucie. To były losowe składy. Jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, odwiedźcie mój fanpage na Facebooku, no i oczywiście trzymajcie się cieplutko.